Siemano, witam was w kolejnym odcinku. Po długiej, długiej przerwie jesteśmy dzisiaj w lesie i słuchajcie, poznaliście parę oblicz Polnej, ale nie poznaliście jeszcze takiego, że mamy tutaj park linowy <laughs> i będziemy dzisiaj skakać z drzewa na huśtawce, nie wiem, jak wam to powiedzieć, i zobaczycie, co Polna ma do zaoferowania. Dobra. Dobra. Takie rzeczy tylko na moim kanale! Tak wygląda huśtawka na Polnej. Jedna z dwóch na razie. I co? Może teraz trochę wam pokażemy, jak to wszystko wygląda. <laughs> Dobra, słuchajcie, teraz może trochę wam pokażę, objaśnimy, jak to tak naprawdę jest zbudowane, jak to wygląda i kiedy to powstało. No to zapraszam was na platformę. Dobra, dawaj. Dobra, słuchajcie, ta platforma powstała jakieś 2 lata temu, coś około. Już tutaj raz nagrywaliśmy klip, znaczy ja sam z Yellow Mate. Nagrywaliśmy tutaj klip do piosenki, która nie wyszła, znaczy piosenka wyszła, ale bez klipu. Także co? Tutaj zaczynamy od wejścia. Po prostu drabinka zrobiona z tych szczebelków. No i przechodzimy tutaj dalej. Mamy taką półkę z takich długich desek. Mamy dwa takie krzesła, które nie wiem, skąd tutaj się wzięły. No i tutaj odkładamy telefony i takie różne rzeczy. Tutaj jesteśmy na krawędzi, stąd kiedyś też się skakało, ale no już jest to trochę za małe. No i przechodzimy do najlepszego miejsca, czyli ta drabinka, a u góry najlepsza huśtawka na Polnej. Zapraszam was teraz do góry.
Także tak to wygląda. Widok stąd jest naprawdę niesamowity. Jest to jak taka mała Energylandia, tylko że na Polnej i lepsza. No i co? Stoimy tutaj przy krawędzi, bierzemy przyrząd, przypinamy się i lecimy. Może w kamerze tak tego nie widać, ale w realu jest naprawdę to ogromne. Dobra, dawaj. No i w taki sposób jest przymocowana lina. Jest też ona wzmocniona, gałąź jest wzmocniona też drugą liną, ale trzeba ją jeszcze napiąć, bo jest trochę luźna. No i co? Obok mamy jeszcze koszulkę Suprema, która robiła kiedyś za to, żeby lina się nie przecierała. Obok mamy koło, tak dla jaj powiesiliśmy kiedyś, i żyrandol. No i obok... <laughs> Co ty się, synek, śmiejesz? To są bardzo poważne rzeczy. Dobra, obok był hamak z trampoliny, ale niestety se ona spadła <laughs> kiedyś i tak sobie leży. No i tak sobie leży, a my przechodzimy do ostatniej części tego filmu, czyli ostatni skok teraz na ślepo. No i mamy tutaj taki rekwizyt, jest to plecak, założymy sobie go na palica <laughs> i będziemy lecieć na ślepo. Dobra, słuchajcie, zakładamy plecak teraz, kurde, bez trzymanki jestem. Wow! Dobra, lecimy! Wow, stawię się tu. 3, 4. Dobra, teraz małpa będzie lecieć. Zakładaj, synek.
Dobra. Raz, dwa, trzy.
I jeszcze tak na zakończenie. Tak wygląda to wszystko na dole. <clears throat> Znowu mamy tutaj krzesła, trochę powywracane, ale to nieważne. Ławeczka taka mała, kiedyś była większa. Podpórki jakieś, żeby to się trzymało. No i to by było w sumie na tyle. Jeszcze tutaj mamy schodki. Kiedyś też stąd się w ogóle skakało. To już w ogóle było. Wtedy to było dla nas takie już naprawdę wysokie, a teraz no to jest różnica. Także co? Dobra, jeszcze tak na zakończenie, jeszcze wam pokażę, zapraszam was, pokażę wam, jak to wygląda z dołu, chociaż jest tu kurde mega ślisko. Także nie wiem, jak my chcemy tam zejść.
Dobra, zrób cięcie, jak będziemy już. No i jesteśmy już na dole. Tutaj jest wcześniej wspomniany hamak z trampoliny. No i ogólnie nie ma tutaj nic ciekawego oprócz śmieci, które nam tutaj śmiecą. Jakieś gałgany. No i tak to wygląda. Dosyć nieźle. No, tego tak nie widać w kamerze. Jest naprawdę dla nas i to ogólnie jest mega wysokie, ale w kamerze tego w ogóle nie widać. No tutaj są jakieś kłody, płot i tak się fajnie nad tymi rzeczami, tak się fajnie przelatuje. Naprawdę z pierwszej osoby robi to naprawdę wrażenie. No powiem tak, trzeba byłoby być tutaj i to sprawdzić, to wtedy inaczej byście już o tym powiedzieli. Dobra, także wracamy już ku chałupie. No i taki odcineczek fajny wyszedł. Dawno, dawno nie nagrywałem filmu, bo ostatni film to był podziękowanie na 100 subów, za co wam serdecznie dziękuję. Także było to miesiąc temu, więc dzisiaj nagraliśmy taki film, żeby powrócić do nagrywania. Także co? My idziemy już ku chałupie, zostawcie suba, lajka i widzimy się w następnym odcinku.